Hejka, tu Lenka, super, że jesteście! Niestety, wakacje się już skończyły. I co z tym zrobisz? Nic nie zrobisz. Ale na poprawę humoru mamy dla Was super filmik. Kujonka versus zbuntowana uczennica i powrót do szkoły. Oglądajcie! Kujonka! Kolejny piękny dzień, coraz bliżej do szkoły. Niedługo powrót do szkoły. Trzeba zrobić szkolne zakupy. O tak! A teraz idę obudzić rodziców. Hurra! Rodzice, rodzice, wstajemy szybko, wstajemy, back to school!
Lenka, jaki back to school?
Ej!
Jeszcze dużo czasu, no co ty?
A w ogóle która jest godzina?
Piąta. Chodźcie, chodźcie, wstajemy, wstajemy, idziemy na zakupy do szkoły. Wow, wow.
Ale Lenka, przecież sklepy są pozamykane jeszcze, no co ty? No idź jeszcze spać.
No właśnie, dlatego was tak wcześnie obudziłam. Chcę być jeszcze przed otwarciem sklepów.
Nie no, jeszcze 2 godziny.
Lenka, nie, nigdzie nie jedziemy. Gaś światło i idź dalej spać, no.
No cóż, sami tego chcieliście.
Co ona tam mówi?
Nie wiem, nie słucham.
Zaraz się obudzą. Wstawać, wstawać!
Dobra! Dobra, wygrałaś! Wygrałaś! No, oszalała, no.
Nie,
No i to mi się podoba. Back to school, back to school.
będziemy czekać tam 2 godziny pod tym sklepem.
Super, super! Pojedziemy na zakupy szkolne, szkolne. To mój ulubiony rodzaj zakupów. O tak! Okej, stworzę sobie teraz listę zakupów. Ale bidonu już nie muszę kupywać, bo mam coś o wiele lepszego. Butelkę filtrującą Aquaphor City. Ona jest taka piękna i wygląda, jakby była zrobiona ze szkła, ale nie, jest ona wykonana z tritanu, który jest wytrzymalszy od szkła i jest ona całkowicie bezpieczna dla naszego zdrowia. A jak tylko zabraknie mi wody, mogę ją sobie dodać z kranu, a ta sprytna butelka mi ją super przefiltruje. I co ważne, nie przecieka, czyli można ją bezpiecznie trzymać w plecaku. I mam dla Was super niespodziankę, czyli kod rabatowy o treści LENKA20, którego możecie użyć na stronie aquaphor.pl. Kod ważny jest do końca września i dzięki niemu otrzymacie 20% rabatu na takie butelki w różnych kolorach i inne produkty z firmy Aquaphor. Zbuntowana uczennica.
Lenka, co tak głośno? No prosiłam cię, żebyś ściszyła tą muzykę.
No dobra, dobra. Już wyłączam. O co chodzi?
No oto, Lenka, żebyś posprzątała w tym pokoju, tyle razy cię prosiłam. Jeszcze musimy jechać na zakupy, za chwilę szkoła, a ty nic nie masz.
Oj tam, oj tam, mamo, wyluzuj. Jeszcze są wakacje. Rzeczy do szkoły kupię później.
Lenka, później to już nic nie będzie, szykuj się i jedziemy, chodź.
No weź, mama, przestań, nie chce mi się.
Lenka, to niech ci się zachce, weź ogarnij ten pokój i jedziemy za pół godzinki.
Zastanowię się.
Co tam mówiłaś? Zastanowię się?
Nie, okej, okej. Dobra.
Dobra, to ja czekam na dole. No na razie.
Zakupy do szkoły. Ble. Sprzątanie pokoju. Ble. O. Znajomi napisali. Dziś jest imprezka, Lena, idziesz? No to back to school. Poczeka. <laughs>
A few moments later.
Okej, jestem gotowa. Jeszcze tylko te ciuchy. Mam pomysł, po prostu je wrzucę byle jak do szafy. Okej, załatwione. Jeszcze tylko moja butelka. Ta butelka to mega kozak. Mogę sobie nalewać wodę gdzie chcę i zostaje mi tym sposobem więcej kasy na ciuchy. Teraz muszę po cichu się wymknąć z domu.
Gdzie idziesz?
Ale mnie wystraszyłeś! Oszalałeś? Wiesz, jak się wystraszyłam?
No dobra, dobra. A co mówisz szeptem i gdzie idziesz?
Idę nalać sobie wody do butelki z kranu, wiesz, bo mogę, ona fajnie filtruje.
Tak wystrojona, na pewno wymykasz się z domu.
No dobra, idę na imprezkę ze znajomymi, ale nic nie mów mamie.
Ale moje milczenie kosztuje.
Ile chcesz?
Nie chcę kasy. Przez tydzień będziesz sprzątała mój pokój.
Co? O nie! Ty grzydylu!
Jak nie, to nie. Mama!
Nie, nie, nie! Cicho, cicho. Zgoda, zgoda, zgoda.
To co, umowa stoi?
Stoi. Tak.
Na razie.
Lenka! Chodź, idziemy! Lenka! Lenka, gdzie ty jesteś? Co to za dźwięk?
Siema, siema, już jestem, hej! No Lena, Lena, dawaj szybko!
Co to za auto? No nie, Lenka tam biegnie!
Idę! Ale ekstra, że przyjechaliście. Niezła furka, dawaj, jedziemy! Stop! Stop, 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 stop! Mama, co jest?
No co jest? No wracaj! W ogóle w takim aucie, w takim makijażu! Jak ty wyglądasz? Wracaj szybko do domu, na zakupy jedziemy i zmyj to szybko!
Spoko, wrócę, ale po północy, a zakupy nie zając, nie uciekną, nara!
O nie! I tak cię wezmę na te zakupy! O nie.
Kujonka!
Dobra, Lenka, jesteśmy na miejscu. Gotowa do zakupów?
Oczywiście, że tak. Mam nawet zrobioną listę.
Jej, aż tyle?
Oczywiście, że tak, wszystko tu jest potrzebne. Zeszyty do religii w kratkę, do matematyki w kratkę, do polskiego w linię, do angielskiego w linię, albo kratkę, do biologii w kratkę, do geografii w kratkę, do historii w kratkę, do techniki w kratkę, do informatyki w kratkę, do muzyki, 3, było 5 linii, techniczny biały, blok rysunkowy kolorowy, techniczny kolorowy, pastele suche i olejne, farby plakatowe, farby akwarelowe, ołówki, linijki, ważne, żeby były 30 cm, zeszyt czysty, długopisy, kredki, mazaki, plastelina, bibuła, gumka, korektor, nożyczki, pędzle, piórniki, dwa oczywiście, strój do WF-u i brudnopis.
Już wszystko?
O, nie, nie, jeszcze kątomierz, cyrkiel, ekierka i... Może mi się jeszcze coś przypomni.
Wiecie co, może idźcie na zakupy, a ja tam muszę ten prysznic pójdę, żeby wymienić, nie?
Co?
Kupię, nie? Nie, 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 nie?
Prysznic?
No wiesz, tam trochę tam cieknie, nie? Wymienię ten cały przewód, nie?
Nie zauważyłam, żeby coś tam się lało.
Ja założyłem przed wyjazdem. Pójdę i kupię, no, a wy sobie idźcie, no. Chodźmy, na razie.
Aha, no jasne. Sama zostałam. Będę tragarzem dzisiaj.
Szybko, szybko, mamusiu, bo się nie wyrobimy!
Ale Lenka dopiero galerię otwarli.
Chodź!
Mamy czas! Lenka, to dopiero pierwszy sklep, a tu... Jak ty to zmieścisz potem do szkoły?
Mamusiu, no ty mi zaniesiesz do mojej szafeczki. Jeszcze parówka.
Aha, okej.
To... Dobrze, w tym sklepie to już wszystko.
Aha, to ile tych sklepów przed nami?
Nie wiem, ile się da. Z 5 co najmniej. No chodź, mamuś, bo nie ma czasu.
Jej! O, Lenka, koce! Chodź po koce jeszcze.
Co? Nie ma mowy, dzisiaj jest back to school. Na zakupy pójdziesz sobie kiedy indziej.
O nie.
Mamusia, szybko, chodź, chodź! Mamusiu, gorąco ci?
Tak trochę.
No co ty gadasz? Przecież tu jest klima.
Tobie też by było gorąco.
One eternity later.
Skąd ty masz, dziecko, siłę?
No nareszcie, no.
Nareszcie? Ja ci powiem nareszcie. Ja już ledwo chodzę, a ty proszę, jedzenko, picie. A gdzie w ogóle jest prysznic?
Prysznic? <laughs> Przybrakło.
No nie wydaje mi się. Jak zwykle te twoje wymówki.
Zbuntowana uczennica.
Szybko, bo nie zdążymy, wiesz co, a jeszcze jak już jesteśmy tutaj w tym sklepie, to wejdziemy po zasłonki i po te filiżanki, co cię stukły, co?
Mama, mama, luz blues. Ty możesz sobie iść, a ja dam sobie radę tylko... Kasiurka, Kasiurka.
Ale na pewno wiesz co kupić.
Spoko, spoko, ja sobie zrobię zakupy do szkoły, a ty załatwiaj sobie jakieś swoje szpargałki. Tylko wiesz... Kasiurka.
No dobra, okej. Dasz sobie radę.
Dam, dam.
Okej. W razie czego masz telefon, dzwoń, odbieraj też ode mnie.
Mhm.
Okej. Schowaj pieniądze i leć. Leć i uważaj na siebie, pa!
Dzięki. Back to school. Ja sama zrobię sobie swoje back to school.
I'm number one up on that court, I'm Nick McGrady. The first one in, the last one out, can't call me lazy.
Podstawa do back to school, ciemna szminka.
Six rings like MJ and Tom Brady. I wake up, flex, thumb down that.
Super. Okej, już się umalowałam, a teraz kupię jakiś mundurek do szkoły. <laughs> Oczywiście, że ściema. Idę zobaczyć jakieś fajne ciuchy. Mhm. O, to jest niezłe. Pani nauczycielce na pewno się spodoba. <laughs> O. Leave me alone. Idealny tekst dla nauczycielki. Biorę. Fajna bluzka. Plecaki? Po co mi plecaki? Torebka. Jaka fajna. Super. Tak i tak do szkoły noszę tylko zeszyt.
No w końcu, Lenka, no. Dlaczego nie odbierasz telefonu?
Spoko, spoko, mama. Luz, luz. Zrobiłam moje back to school.
No to świetnie, że zakupy ci się chociaż udały. Pokaż, pokaż, co kupiłaś.
Ale co ty kupiłaś? Gdzie?
No potrzebne rzeczy, czyli ciuchy, a to mój plecak.
No chyba sobie żartujesz.
Przecież tak i tak noszę tylko zeszyt i ewentualnie długopis.
Nie no, same ciuchy i buty? No a jakiekolwiek przybory do szkoły, zeszyty, bloki, no cokolwiek.
To są mało ważne rzeczy, a ogólnie zabrakło mi kasy.
No nie, wiesz co? Następnym razem idziesz ze mną na zakupy, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Widziałam to. Chodź.
Dobra, dobra. Kujonka! Szkoła, jak ją pięknie odnowili! Wow! Jest przepiękna! Już nie mogę się doczekać, aż do niej wejdę. Dlatego będę pierwsza na rozpoczęciu roku. Będę tutaj spała. No co, przygotowałam się. Mam namiot. Ups! Będzie dużo roboty. Trochę sobie tutaj podświecę. Tak, idealnie. Tak wystarczy, gotowe. Piękny namiocik, w którym będę spała. O, super. Mój plecak. Napiję się wody, bo się zmęczyłam. Super. A jak mi zabraknie wody, to doleję ją sobie z kranu, a ta butelka mi ją super przefiltruje. I nie tworzę tony niepotrzebnego plastiku. Dobra, biorę plecak i idę. Szkoła, szkoła, szkoła. Trochę to twardo. Skoczę się do domu jeszcze po śpiwór i poduszeczki.
A few moments later.
Ach, idealnie, a teraz sobie zjem moją sałatkę z orzeszkami. Oczywiście sałatkę owocową. Okej, pojadłam sobie, napiłam się, a teraz jeszcze przed snem przypomnę sobie wiadomości z poprzedniej klasy. Ale super, jutro będę pierwsza na rozpoczęciu roku szkolnego. Okej, teraz zostawiam budzik i idę spać. Zbuntowana uczennica.
Lenka, no oszalałaś, jutro musisz wstać na 7:00, rozpoczęcie roku, nie wstaniesz.
Wstanę, wstanę, spoko, spoko.
Lenka, nie, jeszcze 10 minut i widzę cię w łóżku, jest już późno, naprawdę.
Dobra, dobra.
Pa, dobranoc, ja idę spać.
Nie chce mi się iść w ogóle na to rozpoczęcie roku szkolnego. Kto to wymyślił? Mam pomysł. Przestawię mamie zegarek na telefonie. Tak, że będzie myślała, że jest 7:00, a tak naprawdę będzie 9:00. I rozpoczęcie roku szkolnego mnie ominie. I załatwione. To sobie pośpię jutro. Tak. Okej, to już koniec na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, dajcie superowe łapki w górę i subskrybujcie. Pa, pa! Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaczki!